Kolejne zadanie z matury z poziomu rozszerzonego, matematyka, maj 2024 rok, zadanie szóste. Wszystkie zadania są, link do playlisty, w której są wszystkie rozwiązania do zadań, czy rozwiązania do wszystkich zadań, znajdują się w komentarzu pod filmem. Zadanie szóste. Rozważmy wszystkie liczby naturalne, w których w zapisie dziesiętnym nie powtarza się jakakolwiek cyfra oraz dokładnie trzy cyfry są nieparzyste i dokładnie dwie cyfry są parzyste. No, gdzieś takie zadanie już chyba było. Kombinatoryka, no, czyli coś, co od czasu do czasu się pojawia na maturze, więc też jakby nie może być zaskoczeniem. Mam liczby, w których w zapisie dziesiętnym nie powtarza się jakakolwiek cyfra oraz dokładnie trzy cyfry są nieparzyste i dwie parzyste, czyli liczba jest pięciocyfrowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No ze względu na to, że 0 jest, które nie może być na pierwszym miejscu, to będę musiał to rozpatrywać dwa przypadki. Co jest na pierwszym miejscu? I zacznę od sytuacji, że na pierwszym miejscu jest cyfra nieparzysta. Na pierwszym miejscu jest cyfra nieparzysta. Czyli tutaj. No to znaczy, że mam 5 możliwości, no bo mam 5 cyfr nieparzystych, 1, 3, 5, 7 i 9, czyli mam 5 możliwości wstawienia tam cyfry nieparzystej. Nieparzysta. Mają być 3 nieparzyste, czyli jeszcze mam gdzieś do wstawienia kolejne dwie nieparzyste. No to na przykład tutaj i tutaj. Tu będzie nieparzysta i tu będzie nieparzysta. I to wygląda w ten sposób, że 4 po 2 to z czterech miejsc wybieram dwa miejsca. Czyli wybieram dwa miejsca z czterech dla nieparzystych. No ale po wyborze miejsc muszę teraz, jak już wybrałem te miejsca, to teraz tam wstawiam jakąś cyfrę i mam z kolei znowu wybór, czyli tutaj mogę wstawić jedną z czterech nieparzystych, bo jedną już mam tutaj na początku, czyli zostały mi 4, a w to miejsce wstawiam jedną z trzech nieparzystą, no bo już dwie nieparzyste postawiłem, zostały mi tylko 3. I jedną z trzech wybieram, czyli mam trzy możliwości. I No i teraz mam do wyboru jeszcze dwa miejsca, gdzie wstawiam parzyste. No ale zostały już mi dwa miejsca z dwóch, gdzie mogę wstawić te cyfry parzyste. No i jak już wybrałem te miejsca, to na pierwsze miejsce, gdzie wstawiłem parzystą, mam do wyboru 5, 0, 2, 4, 6, 8 i na drugim miejscu 4, no bo już jedną wstawiłem wcześniej. Czyli tak, 5 razy 4 po 2 to jest 4 razy 3 przez 1 razy 2 razy 4 razy 3, 2 po 2 to jest 1, razy 5 i razy 4. Dwójkę z czwórką mogę skrócić, czyli mam 5 razy 6 to jest 30 razy 12 i razy 20. Żeby nie męczyć się, to wezmę kalkulator. 30 razy 12 i razy 20 to jest 7200. Do zapamiętania, bo to jest pierwsza możliwość. Teraz druga możliwość to jest na pierwszym miejscu cyfra parzysta. Cyfra parzysta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu jest parzysta. Parzysta 2, 4, 6, 8. Zera nie mogę wstawić na pierwszym miejscu, bo wtedy nie będzie to liczba pięciocyfrowa. No 0 nie może być na pierwszym miejscu po prostu, czyli 4. I. No i teraz tak, mam trzy liczby, trzy cyfry nieparzyste, gdzieś je muszę wstawić. Powiedzmy, że tu, tu i tu. To znaczy, że wybieram z czterech miejsc, jakie mam do dyspozycji, trzy wybieram dla nieparzystych. Nieparzysta, nieparzysta, nieparzysta. Tutaj mogę wstawić jedną z pięciu, czyli mam pięć możliwości. Tutaj mogę wstawić jedną z czterech i tutaj mogę wstawić jedną z trzech. I parzysta, czyli zostało mi jedno miejsce do wyboru z jednego, no i w to miejsce wstawiam parzystą. No i teraz tak, 4 oznacza, że wybrałem jedną z czterech, miałem cztery możliwości, czyli jednej cyfry parzystej nie mam. Zostały mi trzy, ale dochodzi 0, którego tutaj nie uwzględniałem, czyli 4, bo trzy cyfry, które mi zostały z tego pierwszego wyboru, plus jeszcze mam możliwość zera. 4 razy 4 po 3 to jest to samo co 4 po 1, czyli 4 razy 5 razy 4 razy 3 razy 1 i razy 4. Czyli 5 razy 3 to jest 15 razy 16 i razy 16. 15 razy 16 i razy 16 to jest 3840. 3840 i to jest ta druga możliwość. Więcej możliwości już nie mam. Czyli mam albo cyfrę parzystą na pierwszym miejscu lub cyfrę nieparzystą na pierwszym miejscu, czyli to jest suma. To oznacza 7200 plus 3840, czyli 0, 4, 0, 1 dalej 11. 11 040.